Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami kolejny odcinek z gry American Truck Simulator. Oczywiście na początek tutaj mamy, jak widać, ciężarówkę i pojawiło się kilka nowych rzeczy w Euro Trucku i American Trucku, jak to się mówi popularnie. Ale do nich pewnie przejdziemy w trakcie jazdy i sobie je oczywiście omówimy, pomówimy o nich, a przede wszystkim o jednej najważniejszej, może nie związanej z American Truck Simulator, a bardziej z Euro Truck Simulator. Ale to spokojnie, wszystko w swoim czasie. Ok, jesteśmy już w ciężarówce. Tak się ona prezentuje. Jak mówiłem, to jest taka mała popierdółka, bo na to tylko nas było stać. Ok, może omówimy dalej tak. Jesteśmy w Bakersfield. Bakersfield właściwie. I co by można było zrobić? Przede wszystkim na pewno wziąć jakieś zlecenie, towar. To spróbujmy. I co my tu mamy? Popatrzmy. Nie będę brał super długiego jakiegoś tutaj, żeby pochłonęło czasu zlecenia, tylko coś raczej takiego krótszego, ale też nie super krótki. Ja wiem, że wiąże się to oczywiście z doświadczeniem i tak dalej, ale nam nigdzie się ogólnie nie spieszy, żeby upgrade'ować tutaj naszą firmę, pojazd i ogólnie ciężarówkę. I co by tu wziąć, panie i panowie? Właśnie, dobre pytanie. Może to? Ze zbiorniku naczepą. To jest króciutkie.
To takie nawet możliwe. Ale wiecie co? Jednak wezmę sobie chyba to. Dobra, idziemy do środka do pojazdu. Jesteśmy już w środeczku.
Wybrano cel podróży.
Odpalamy silniczek, ładnie brzmi. I jedziemy po towar. Tylko musimy jakoś tu wykręcić ostrożnie. Bo jak wiecie lub nie, a przypominam, mam własną firmę, własną ciężarówkę, za wszystko ja płacę. Nie ma tak już teraz, że
Przygotuj się do skrętu w lewo.
płaci za to inna firma, tylko ja.
Skręć w lewo.
Czekamy, niech jadą. Wyjrzyjmy na zewnątrz. Ok, możemy jechać. Gdzie mi się pchasz? No właśnie, wepchał mi się. Niestety. I będziemy kontynuować naszą trasę, ale najpierw musimy dojechać po nasz towar zamówiony. Tylko nie możemy dużej do prędkości.
Jedź prosto.
Jesteśmy w mieście. Przepisy przepisami. I trzeba ich się trzymać. O, jeszcze podwójna ciągła.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Nie ma sprawy. Przygotuję się. Przydałoby się trochę zupgrade'ować faktycznie tą naszą ciężarówkę.
Skręć w prawo.
No ale nie wszystko naraz. No czemu on nie jedzie? No patrzcie, no. Zatorował mi drogę. Ten mały osobowy pojaździk. I nie wyjadę. Zobaczmy, jak to wygląda na zewnątrz. A, już ruszył. Czyli nie muszę patrzeć.
Ech, ile mamy, co? sześćdziesiąt kilometrów? No to będzie kawałek jazdy po nasz towar na czepę. No i zrobił się ruch. Jakieś torowisko? Nie, prace drogowe czy coś takiego. Jak widać, urozmaicenie jest, bardzo fajnie. Nie będzie nudno bynajmniej. Dobra, skręcamy nad prawy pas. Niby można jeździć lewym, nie? Tylko nie wiem, jak jest w Ameryce, ale u nas jak ktoś jedzie lewym pasem cały czas, to ponoć albo to nie jest do końca przepisowe, albo wtedy cisną po tej osobie. Właśnie nie wiem, jak to jest. Wydaje mi się, że chyba nie jest to do końca przepisowe, bo policja wiem, że lubi łapać właśnie kierowców na to. Zwolnijmy. Jeśli wiecie, jak to jest dokładnie, a macie prawo jazdy i nie wiem, znacie się na przykład na bardzo dobrze na przepisach ruchu drogowego, bynajmniej tu u nas w Europie, nie mówię w Ameryce, chyba że ktoś mieszka w Ameryce, to niech też napisze, jak to jest tam właśnie za oceanem.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Skręć w prawo.
Dobra, jadę, puszcza mnie. To piszcie śmiało w komentarzu, wyjaśnijcie to, napiszcie, jak to jest z tymi przepisami. No i przede wszystkim jak to jest z tym lewym pasem, nie? Jest dzień, popołudnie, trzynasta czternaście w grze.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Paliwa mamy tylko pół baku i jesteśmy troszkę zmęczeni, więc trzeba będzie
Skręć w lewo, a następnie skręć w prawo.
odpocząć. Najlepiej by było odpocząć przed wyruszeniem trasy,
Skręć w prawo.
bo ostatnio mieliśmy, jeśli oglądacie moje materiały z American Truck Simulator, pierwsze spóźnienie, ale to prawdopodobnie one było właśnie spowodowane tym, że odpoczęliśmy i ten czas nam, że tak powiem, przyspieszyło.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Tam jest stacja benzynowa po tamtej stronie, widzicie na radarze, to G P S-ie to po prostu
Jesteś u celu.
najwyżej zatankujemy.
No na razie weźmiemy tutaj sobie ten towar i tu wybieramy jaki kolor praktycznie w tym wypadku. My sobie weźmiemy tę, niebieski. Bo w innych sytuacjach oczywiście się wybiera rodzaj naczepy, jaka i tak dalej. A teraz doszły jeszcze naczepy własne, kilka innych, jakieś tam malowania bodajże, bo dawno nie grałem, z miesiąc, a dlatego nie grałem, bo nie było aktualizacji, dopiero teraz się pojawiła, dziś albo wczoraj. Czemu nie mogę? Co jest? Jeszcze raz. O.
Okej, ruszaj.
Dobra. Popatrzmy, tak się prezentuje nasz truck z tą naczepą. Wiem, taka dosyć dziwna, prawda? No ale takie w Ameryce występują. I u nas chyba by takie coś nie przeszło, jakbyśmy prawie targali naczepę po ziemi. Dobra, no to jedziemy. I spróbuję zajechać do tej stacji i tam ewentualnie może odpocząć.
Skręć w lewo.
Ale my skręcimy w prawo.
Przeliczam trasę.
Spojrzę na coś. jedenaście godzin pozostało, tak? Okej.
Skręć w lewo.
Czyli jak się prześpimy, zobaczymy, ile odejdzie. O ile w ogóle się prześpimy, bo nie chcę ryzykować znowu.
Skręć w lewo.
A tam była strata P D, doświadczenia, kasy. A nie jest mi to potrzebne. Może uda nam się pojechać te czterysta kilometrów bez spania. Zobaczymy. Zjeżdżamy na stację. Dobra. Wyłączamy silnik. Tankujemy. Zobaczymy, ile hajcu zedrą z nas. Mamy dwadzieścia tysięcy dolarów, więc nie jest źle. No, trzysta może być. Okej. To, to ruszamy.
Co, przepuścić nas chcesz? Dobra. Dla nas plus. No to jedziemy. Piękna pogoda. Godzina dziewiętnasta. W grze. Czwartek. trzysta osiemdziesiąt kilometrów zostało do celu. pięć godzin teoretycznie trasy. Tylko dziewięćdziesiąt kilometrów możemy się tu mniej więcej poruszać, niestety. Ja wiem, jadę przepisowo jak najbardziej. No powiedzmy, że w większości przypadków, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przepisowo. No staram się w stu, ale nie zawsze to wyjdzie, prawda? Bo jakiś mandat się oberwie i tak dalej, dlatego jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Nie ma idealnych kierowców. Nie było, nie ma i nie będzie. No i pierwszą taką fajną wiadomością, myślę, że bardzo pozytywną, jest to, że kilka dni temu, może tydzień temu, może ponad, coś koło tego, wyszedł nowy dodatek do Euro Truck Simulator, czyli Euro Trucka popularnie zwanego. Nowy dodatek trasowy D L C Iberia. Tak, właśnie wyszedł Iberia. Ja go nie posiadam obecnie, nie wiem kiedy go zakupię, bo nie jest tani. Może jak stanieje, to tak, ale w obecnej chwili nie bardzo.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
A z drugiej strony też, nawet jakby kosztował tyle, ile kosztuje, to na tą chwilę nie bardzo mogę sobie pozwolić na zakup z przyczyn prywatnych.
Skręć w prawo.
Nie będę tutaj ich rozwijał, bo cenię sobie i szanuję prywatność. Mam nadzieję, że wy to uszanujecie również. Dlatego ja po prostu obecnie nie pokazuję buzi, twarzy na kam, choć kamerkę posiadam słabą, bo słabą, jakąś wiekową, nie wiem, sprzed dziesięciu piętnastu lat czy ilu, ale mam.
Jedź prosto.
Oczywiście kiedyś tam zakupię mm, jakąś y, lepszą, tak? Bo zawsze się przydaje.
Tak samo innych nie podaję w większości przypadków informacji. No bo uważam, że prywatność, a tutaj YouTube, to warto rozdzielić. Choć są niektórzy, którzy... Ciekawie powiedziane, niektórzy, którzy. No, chyba tak też się mówi, whatever. Którzy po prostu to łączą, tak? No bo po-, zaczynają pokazywać twarz, zaczynają, nie wiem, obśmiewać innych, pokazywać inne kanały, robić, e, różne, e, dramy z tego, nie wiem, pokazywać jakieś, e, robić, e, te streamy z innych, e, graczy, wyśmiewać, jaki ma kanał i tak dalej, zapraszać pseudo postronne osoby, co nie są postronnymi osobami, gadać, no wszystko po prostu, tak? Na temat właśnie nie tylko swoim, ale i przede wszystkim innych kanałów, które no negatywnie oceniają je. Żeby to była jeszcze negatywna ocena, ale to raczej bym rzekł, że to byłyby raczej jazdy jakieś, kompromitacje, próby kompromitacji danego kanału, osobnika. No i tak się też zdarzyło w moim przypadku, tak? Było kilka osób, które to zrobiło, ale już kiedyś o tym wspominałem na innym materiale, to sobie zajrzyjcie po prostu do American Truck Simulatora, tam playlisty. No a propos playlisty, zapraszam właśnie do niej. Jest nowa seria z gry zręcznościowo-przygodowej z elementami logicznymi. Się nazywa Trine dwa. Oczywiście także do Sniper Ghost Warrior zapraszam. Też była jakiś czas temu seria z tej gierki o snajperze. Kolejna nowa seria, która jest na moim kanale, to gra Tomb Raider Reboot. Bardzo serdecznie również zapraszam do tej serii. Jak i wielu innych, których mam kilkadziesiąt serii na kanale, tak? Do komentowania, zapraszania swoich znajomych na ten nasz skromny mój kanał, żeby było nas tu więcej, żebyśmy w końcu osiągnęli te pięćset sub akcje.
Jedź prosto.
Bo jakoś ciężko to idzie. Już tam nie będę mówił, że to, tamto, że wy coś tam, bo to nie ma sensu, bo wiadomo, że to wszystko lub w większości sytuacji zależy od was.
No jedź szybciej, no mógłbym go wyminąć, ale spróbuję. <laughs> Chciałem powiedzieć, że nie, ale tylko nie chcę mandatu dostać, bo ten zasuwa. Może mi się uda go wyprzedzić, nie dostając mandatu. Zaraz będziemy go też wymijać. Dobra nasza. Póki co. No. I możemy kontynuować naszą rozmowę. Pogadankę, zwał jak zwał. Do celu mamy dwieście kilometrów. Idzie na razie spokojnie, elegancko, aczkolwiek widzę, że chyba będę musiał się jednak przespać. Choć jest to dla mnie ryzykowne, bo tam było bodajże ile? Sprawdźmy. osiem godzin, tak? Czyli jak się prześpię, a minie powiedzmy siedem osiem, to zostanie mi niecała godzina, tak? Czy tam pół godziny. Więc jest to ryzyko. A że ja potrafię być ryzykowny i czasami lubię ryzyko, to nie będę chciał się przespać, tylko ciśniemy te niecałe dwieście kilometrów bez spania. Wiem, że ostatnio mówię tak co drugim filmie, materiale różnym na temat hejtera i tak dalej. Ja nie będę też w tym tutaj materiale poruszał, tylko chcę jedno już powiedzieć na, na temat jego, bo jest jakiś hejter, który... I to jest hejter ewidentnie, bo przychodzi, odchodzi i mimo że są łapy off, a ja powtarzam to bardzo często, to ten gościu próbuje coś tam naciskać, nie wiem, fapować, kciukować w dół czy coś, co wie, że i tak to nic nie daje. A przede wszystkim mi tym pomaga i to podkreślam. Mówię to do niego, do was ogólnie jako informacji.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
I tutaj chcę podać, że to będzie chyba już mój bodajże prawdopodobnie ostatnia treść na jego temat, bo gościu widzę, że nie odpuszcza, ale to nie dlatego, że mówię, bo nie odpuszcza, tylko dlatego, że nie warto o tym mówić.
Zjedź w prawo. Skręć w lewo.
Bo nie ma sensu, warto po-, pomówić, porozmawiać, poruszać jakieś anegdotki na inne tematy niż jego. I tak też będzie z dniem właśnie, czy chwilą tym tutaj ostatnią, gdzie raczej już więcej nie będę starał się poruszać, a jeśli poruszę, to może za jakiś czas zobaczymy. Tak czy siak, w każdym razie to tyle na jego temat. Nie ma sensu. Przed nami jakiś kolega jedzie. Nam pozostało sto trzydzieści kilometrów. Nie wyprzedzę, bo jest podwójna ciągła, choćbym chciał. A dostać mandat za friko po co? Mi hajs jest potrzebny.
Jedź prosto.
Dobra, jadę prosto, nie ma sprawy maleńka. No, jak będzie niedługo kolejny trasowy dodatek do American Truck Simulator, to kupię jak najbardziej, bo jak widzicie, mm, mam praktycznie wszystkie. Zresztą do Euro Trucka też, prócz tego właśnie Iberii. Choć ja jakoś bardziej, może nie tyle cisnę, co dla was, dla siebie. Ogólnie wkładam, że tak powiem, finanse i wszystko inne i tutaj nagrywam właśnie z American Truck Simulator, czyli wszystko posiadam. Prawie wszystkie D L C, nawet te takie pierdółkowate, nie? Prawie wszystkie posiadam. Trasowe jak najbardziej też wszystkie. Widzicie. Tak to jest, co się nie robi dla was. I zbliżamy się do Oakland.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Jest mechanik, czy pojechać się naprawić? Niby nie trzeba.
Skręć w prawo.
O, pojedynczy to był. Myślałem, że to był ten. Normalna taka ciężarówka, a to takie, jak to się mówi, do trzech i pół ton, nie? Mogliby właśnie zrobić w American Truck Simulator i Euro Truck Simulator takie ciężarówki właśnie, te pojedyncze, nie pamiętam jak one się nazywają. Napiszcie mi w komentarzu, jak one się nazywają, bo mają swoją nazwę. Mam na końcu języka, choć yy, nie mogę sobie teraz przypomnieć do końca. Coś na B chyba literę, tak? Nie pamiętam.
Trzymaj się lewej strony.
Wiem, że gdzieś coś mam na końcu języka i jak one się prawidłowo nazywają. O, wypadek. Ale my sobie to ominiemy. Pojedziemy tędy.
U, a się swajczył chyba samochód. A i uderzył. Wiem, moglibyśmy pojechać tam naokoło, nie? Tak lekko, ale co tam.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
trzydzieści pięć kilometrów do celu, więc nie jest daleko.
Skręć w prawo.
Tutaj sobie zjedziemy na prawy pas. Trochę powiem wam, z jednej strony mnie zaskakuje i dziwi w pewien sposób, że tyle posiadam serii, tyle filmów, bo serii posiadam kilkadziesiąt.
Jedź prosto.
Materiałów chyba posiadam ponad dwa tysiące sześćset filmów. Ja gdzieś tam w jakiś sposób staram się kulturalnie, nienachalnie zareklamować swój kanał, gdzieś tam o nim wspominać wam, widzom, moim subskrybentom.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Co prawda to jest dziwne i zaskakujące, bo osiemdziesiąt sześć procent
Zjedź w prawo.
jest widzów, którzy nie subuje mój kanał i to jest też dla mnie dziwne. Oglądacie, to
Skręć w prawo.
chyba miło by było zasubować ten kanał, tak? Bo i tak wchodzicie, oglądacie te filmy. Sprawdźmy tutaj. Dobra, czysto. A wy tego nie robicie, mimo że kilka razy o tym wspominałem, mówiłem, prosiłem, nic. No trudno. Nie wiem, jak to jest, dla mnie jest to zaskakujące, tak jakbyście nie chcieli, żebym miał te i osiągnął te pięćset subskrypcji, nie? No dobra, nieważne, jesteśmy u celu.
Zadanie wykonane.
Dokładnie.
Odmeldowuję się.
I tutaj sobie ułatwimy mniej P D, ale łatwiejsza, że tak powiem, robota. Gdzie my musimy to zaparkować? Tu? Zgadza się. Uda nam się tak elegancko. Sprawdźmy. Bo tak średnio to wyszło. No tak średnio bym to powiedział. Jak to jeden z memów takich filmów. Dobra, mieliśmy tylko sprawdzić.
Dobra, do przodu. Jest. Wyłączamy silnik. Odczepiamy. Oddajemy ładunek. No i czterysta ponad kilometrów zrobione idealnie. Trochę hajców wpadło, X P również. I to by było tyle w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!